You know I love you, baby, more every day. You are my sweetheart, baby, in every way. You are the one that I will always adore. Say you'll be mine forevermore. I'll always love you, baby, that much I know. I'm never, ever gonna let you go. You're like an angel, honey, here in my heart. That's why we'll never be apart. You know I love you only. I'll never leave you lonely. Stay with me now and evermore. Na, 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 na.
Do wykonania ryżowych serduszek będziemy potrzebowali ryżu preparowanego, precelków, dwóch tabliczek czekolady, posypek oraz czerwonego barwnika spożywczego. Zaczynamy od przygotowania jakiegoś płaskiego naczynia. Dodatkowo potrzebujemy papieru do pieczenia, woreczków celofanowych, jakiejś szpatułki do mieszania, wstążek i foremki w kształcie serduszka. Przyda nam się miska, w której będziemy mogli rozmieszać nasze składniki i jeszcze jedno dowolne, ale mniejsze naczynie. Zaczynamy od rozłożenia naszego papieru do pieczenia na przygotowanej wcześniej tacce.
I always held you so tight. We always talked and we never did fight. What can I do?
Zaczynamy od przygotowania ryżowych serduszek. Do miski wsypuję ryż preparowany. Teraz przechodzę do białej czekolady, którą wcześniej rozpuściłam w kąpieli wodnej. Dodaję do niej czerwony barwnik spożywczy, dosłownie kilka kropli.
Go. Oh, I need to know. Now I'm all
I teraz całość mieszamy do uzyskania pożądanego koloru.
Can you be so cold?
Następnie łączę składniki i przelewam naszą czekoladę do miski z ryżem preparowanym.
And they say love is only desire, but my heart, it burns brighter when you're near. How I fear that you are gone forever. Na, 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 na. Why'd you let me go?
Teraz przekładam naszą przygotowaną masę do foremki.
Now I'm all alone. Oh, how can you be so cold?
Pamiętajcie o tym, żeby docisnąć wszystkie krawędzie i wypełnić ją możliwie jak najbardziej.
Oh, I need to know. Now I'm all alone. Oh, how can you be so cold? So cold.
Teraz dociskając łyżeczkę, podnoszę foremkę i voilà, serduszko jest gotowe. Tak przygotowane serduszka odstawiamy do zastygnięcia na jakieś pół godziny. Teraz przyszedł czas na czekoladowe precelki. Do salaterki wsypuję nasze precelki. Wcześniej przygotowałam sobie kolejną dawkę białej czekolady. Dodaję do niej barwnik.
Dis-moi que tu m'aimes, dis-moi s'il te plaît.
Teraz wystarczy każdy precelek do mniej więcej połowy zanurzyć w czekoladzie, następnie w naszej posypce i gotowe.
Dis-le-moi quand même, même si c'est pas vrai, car moi, je ne peux pas vivre sans toi. Oublie tous les hommes qui m'ont précédé. Je changerai l'automne en un bel été pour toi. Je ferai n'importe quoi. Et jour après jour, réapprends ce que c'est l'amour. Et dis-moi, tu n'aimes que moi.
Do wykonania naszego prezentu będziemy potrzebowali gotowego pudełka. Ja swoje kupiłam w Empiku za około dwadzieścia złotych. Pokrywka w moim pudełku nie do końca mi się podoba, dlatego postanowiłam wykorzystać taki właśnie kwadratowy materiał samoprzylepny, żeby przyozdobić moją pokrywkę. On jest z Empiku za około osiem złotych. Potrzebujemy również kilku naszych wspólnych fotografii,
Prends le mien à donner,
jakiejś linijki bądź ekierki, nożyczek i dodatkowo kleju i ołówka.
te tenter
Fajnym pomysłem będzie również wykorzystanie takich ścinków dekoracyjnych. Zabieramy się za pokrywkę i teraz do niej będę przyklejać mój materiał.
Et jour après jour, réapprendre ce que c'est l'amour. Et
I tak prezentuje się moje odnowione wieczko.
dis-moi que,
Teraz czarną kartkę papieru A trzy składamy na pół.
dis-moi que tu m'aimes, dis-moi s'il te plaît. Dis-moi que tu m'aimes, dis-moi s'il te plaît. Dis-moi que tu m'aimes, dis-moi s'il
Teraz odmierzam sobie dziesięć i pół centymetra
te plaît. Après jour,
i składam moją kartkę według właśnie tego zaznaczenia. Następnie wykonuję zgięcie harmonijkowe, czyli zginamy kartkę raz z jednej strony, a raz z drugiej.
et jour après jour, réapprendre ce que c'est l'amour. Et dis-moi, tu n'aimes que moi, tu n'aimes,
Tak właśnie ma wyglądać nasza zgięta kartka. Jak widzicie, powstała nam z tego właśnie taka harmonijka.
tu n'aimes que moi.
Teraz sięgamy po nasze zdjęcia. Musimy rozplanować ich położenie w naszym mini albumie. Następnie przyklejamy je klejem do naszej kartki. Z tego samego papieru samoprzylepnego wycinam sobie ozdobne serduszko. Wracamy do naszego pudełka i wsypujemy do niego nasze ścinki dekoracyjne. Do środka wkładamy nasz mini album. Do środka wkładam również paczkę z precelkami. I gotowe, mój prosty prezent walentynkowy jest już zrobiony.
Teraz wystarczy przykryć pudełko wieczkiem i prezent jest gotowy do wręczenia. Mam nadzieję, że moje walentynkowe pomysły na ostatnią chwilę przypadły Wam do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić kciuk w górę. E, I co, widzimy się w moim kolejnym filmie już wkrótce, a ja Wam oczywiście życzę z całego serca tego, żebyście mieli wspaniałe walentynki pełne miłości. Do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!